Witam kochani. To będzie artystyczna część. Obrazy nie są moje, nie są spod mojej ręki. Absolutnie nie. Lubię impresjonizm. To są kopie. To nie są oryginały. Ani nawet ręcznie malowane to nie jest. Ale jedyne co ja zrobiłem, powiem wam, te ramy kiedyś były złote. Złote, takie ohydne. Błyszczały się. Tak więc pytanie było, na które wam odpowiadam. Więc nie robiłem, nie malowałem tych obrazów, ale ramy sam zrobiłem, właśnie sam je w taki sposób pomalowałem. Więc to moja artystyczna część. Mój młodszy syn, albo nasz młodszy syn ma talent artystyczny i on potrafi ładnie malować, ale bez jego pozwolenia jego rysunków wam nie będę pokazywał. To też jest malowane przeze mnie. Tak więc srebro dookoła jako ramki. Kupiłem ten mebel jako stary i w taki sposób go pomalowałem. Kiedyś była normalna bejca. Tak więc dostałem pytanie i to jest moja odpowiedź. Na razie.